Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu, unboxingu z rozpakowania paczki z dostawą e, modeli. E, to jest e, ulubiony przeze mnie odcinek, ulubione kręcenie mm, e, odcinków. Dlaczego? Dlatego, że nie wypakowuję znanego modelu z pudełka, tylko rozpakowuję paczkę z rzeczami, które e, do mnie przyszły, które kupowałem w ciągu ostatnich e, iluś tam tygodni bądź miesięcy. I w sumie na dobrą sprawę długo czekałem na te modele, wy je często już macie w swoich rękach, widzieliście filmy, zdjęcia w internecie z nimi, a ja e, e, też widywałem, ale nie mogłem się doczekać, kiedy będę miał w swoich rękach. Właśnie za moment będę miał. Podziękowania dla Tomka, jak zwykle za przygotowanie paczki, za pomoc. Tomek prosił, żeby ostrożnie otwierać, bo są modele zapakowane po sam sufit. Więc staram się, żeby niczego tutaj nie uszkodzić. Jak zwykle perfekcyjne pakowanie. Cały Tomek. Perfekcja w stu procentach. Sam perfekcyjnie to robi i również wymaga perfekcji przy pakowaniu słusznie. Tak ma być. O, tu bokiem, żeby nic, broń Boże, nie uszkodzić. Byłaby szkoda. O, widzicie? Rzeczywiście na samym wierzchu. Wyciągamy dalej. Pudełko w pudełku, z tego co widzę. A może jednak rozpakuję tutaj tak. Zawsze to jest wyzwanie z tymi pudełkami. Pewnie jeszcze większe dopakowania. O, prezent. Dziękuję, Tomku. To już sobie zobaczę sam. O, co mam? O tym zapomniałem. Zobaczcie, zestaw torów Peco H zero E do mojej lokomotywy, czyli będzie można się pobawić. Zapewne nakręcę odcinek, zobaczycie razem ze mną wreszcie tą malutką lokomotywkę, tą niebieską L X D dwa uruchomimy. Co dalej? Tu są jakieś faktury. Tu jest coś. Co tu jest takiego?
A, książka Atlas Kolei Wąskotorowych z tej samej serii co atlasy wagonów towarowych i lokomotyw, to już widzieliście. Ja sobie z chęcią tutaj tą lekturę do poduszki będę uskuteczniał. Na bok. Wypełnienie, wypełnienie, przyda się. Pierwsza z lokomotyw. Tak, i to nie wiem, czy to nie będzie pierwszy z unboxingów, e, czyli husarz w malowaniu Niepodległej. Na to czekałem, mimo że wiele osób krytykuje tą lokomotywę, bo to husarz piko, a nie roco. Niemniej jednak ja bardzo się e, cieszę. E, co dalej? E, tutaj jest, to jest właśnie co? Też pewna lokomotywa, pewnego typu Wam pokazywałem. Pudełko zastępcze, cieszę się, że jest, ale ta lokomotywa swojego pudełka nie ma. Pokażę ją Wam w którymś odcinku. Papiery wyciągniemy, wyciągniemy, papiery, papiery, folie, papiery. Pora na modele. No właśnie. Eee, kolejny model firmy Bemo, znowu L X D dwa. Jakie zobaczycie, opowiem Wam o nim więcej w swoim czasie. Wypełnienie. Dwa modele firmy Albert Model, tego typu Wam pokazywałem modele już, które kupowałem. To są te blaszaki. Tym razem są modele wydane już konkretnie na zlecenie firmy P M R, modele pana Krzysztofa Koja. Tamte były wydane własnym sumptem Albert Model albo na zamówienie sklepu Nauman Online. Tutaj mamy pana Krzysztofa Koja. Pokazywałem podobne, więc tych raczej nie będę pokazywał. Kolejna lokomotywa. Gagarin firmy Piko, wznowienie z nowym numerem inwentarzowym. Raczej nie ma sensu tego pokazywać, chociaż kto wie, może akurat rozpakuję sobie sam, zobaczę, jeśli jest sens pokazywania w porównaniu do poprzedniej wersji, to może tak, także pod znakiem zapytania. Co dalej? Reflak. To znamy. No i tutaj jest seria wagonów, tych, które już widzieliście i tych, których nie widzieliście. Tych dwóch nie widzieliście, te Wam pokażę oczywiście, chociaż już dużo się w internecie na ich temat powiedziało. Te widzieliście. Kupiłem sobie, mam już po dwie sztuki, kiedyś zapewne będę sprzedawał. Te się rozeszły momentalnie jak ciepłe bułeczki, te wagony drugiej klasy. Kuszetki podejrzewam, że też niedługo zginą ze sklepów, dlatego zdecydowałem się kupić takie dwa. Co jeszcze my tu mamy? Kolejną lokomotywę.
I jest to zapowiadany przez piko E T dwadzieścia dwa P K P Cargo. Znowu pod znakiem zapytania, czy pokazywać ten model. I jeszcze, proszę bardzo, tutaj dwa modele Albert Model, też znane. Jedna to szutrówka, to nie jest model firmowany przez pana Koja, ale dokładnie z tej samej formy. To jest, już tak kupiłem zapobiegawczo, czeski wagon firmy A W T, firmy A W T, która właśnie w chwili obecnej podlega rebrandingowi na P K P Cargo International, o ile dobrze pamiętam. Stąd być może niebawem takie wagony również będziemy fotografować, oglądać w barwach P K P Cargo, ale czeskiego, i tym bardziej może będą, a jeśli będą przemalowywać je w nowe barwy, to zapewne przez jakiś czas będą jeździły składy zmieszane z wagonów w starych barwach i w nowych, więc wydaje mi się, że ten wagon może mi się przydać, stąd zapobiegawczo go kupiłem, bo to są raczej wydawane w niskich nakładach wagony, stąd później mógłbym, może być ciężki do dostania. I drugi wagon w malowaniu P K P Cargo. Okazuje się, że firma Albert Model, nie wiem znowu na czyje zlecenie, być może sklepu Nauman Online, być może własnym, z własnego pomysłu wydała kolejny wagon w malowaniu P K P Cargo. Może go pokażę w unboxingu dla przypomnienia i razem z tymi starszymi wagonami. No dobrze, to tyle. Paczka pełna, przepraszam, pusta. Jest parę rzeczy do pokazania. Nakręcę z pięć odcinków unboxingu, tak mi się wydaje. I cóż, więcej specjalnie nie. A to dlaczego? Już Wam odpowiem. Dlatego, że kolejne nowości czekają. Na koniec roku było stosunkowo sporo tych rzeczy wydanych, więc ani się obejrzymy i będzie rozpakowanie kolejnej paczki. Dobrze, zapowiedziałem Wam, jakie będą unboxingi. Też od razu się wytłumaczę, w weekend no, nie nadałem filmu tak jak chciałem, zgodnie z planem. Dlaczego? Zostawiłem sobie okienko na zaprezentowanie właśnie tego odcinka, ale nie udało mi się go zaprezentować. Dlaczego? Dlatego, że paczkę spodziewałem się dostać przed piętnastego grudnia. Dostałem po piętnastego grudnia, stąd nie zdążyłem tego odcinka wcześniej nakręcić, bo nie miałem pacz-, paczki fizycznie w rękach. Dlaczego? No wiecie, okres przedświąteczny, stąd zatory u wszelkich, we wszelkich firmach kurierskich, na poczcie i tak dalej. Każdy z Was, który kupuje prezenty przez internet na gwiazdkę, doskonale o tym wie, jak to jest, że czas oczekiwania na paczki jest wydłużony. No dobrze, to pora kończyć odcinek. Dziękuję i tym samym zapraszam do kolejnych unboxingów. Cześć!
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.